Można? Można.
Paraboliczny MF psycha. Piwnica.
Czekaj, już wiem jaki duch. Demon.
Ja wiem, że to nie demon. Brać pozytywki.
Gdzie to było?
Piwnicy!
Aha. Pentagram. Ten sam co ostatnio.
Ty! O, zrobili taki końc.
Jakie kikuty?
Że teraz woda w kranie się na bieżąco napełni.
A nie napełniała się?
<laughs> Nie. Zawsze od razu jak włączałeś, to było od razu pełne.
Aha.
<laughs> No chodź zobacz do drugiej sypialni.
No. Coś... Aha, kostka.
Oczywiście.
<laughs> Ty co nawet nie zauważył.
Patrz!
Jak płynnie, bo to woda. Zeszyt się rusza pod wodą.
Czy jak zwykle zamiast szukać ducha.
<laughs> Bawią się z wodą.
Lustro!
Lustereczko, lustereczko, powiedz, który Piogemo jest najbrzydszy na świecie. Coś ty zrobił.
To mnie pyta.
To jest twój notatnik? Szukamy błędów w grze, tak. Mhm.
Gdzie ten no... Tu. Nie da się.
Mówię ci, że się da.
Co?
Mówię ci, że się da.
Dobra, debilu, chodź szukać ducha.
Aha, drzwi teraz są, drzwi są silniejsze od ludzi.
Ty!
No. Zapamiętać. Phasmophobia to jest idealne miejsce do bekania twojego, tak. Przepraszam, twojego żygania.
<laughs> Nie, zostaw. Dobra, gotujemy. Czy co robimy? Aha. Biedaczyna.
Szukamy ducha.
Szukamy Zbycha. Bo gdzieś tu był Zbychu.
Czekaj, czekaj, idę po kebaba.
A jaki był przeklęty przedmiot? A, dobra, już wiem.
Pentagram. Ty! Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
No, czyli ty nie wypijasz, bo będziesz martwy. <laughs>
<laughs> Idziemy odpalać pentagram.
No to chodź. Ja zrobię zdjęcie.
Mówię serio.
No to chodź.
Ty zrobisz zdjęcie, temu biorę kebaba.
Przywołujemy i będzie The Twins wtedy. Już nie demon, tylko The Twins. Ten, co chciał mnie zamknąć, abym nie wyszedł.
Gdzie ten ziemniak w ogóle jest?
No, gdzieś tu leży.
Zaświeciłby światło!
Ale ci to światło dużo daje.
A jaka jest ziemniaczek?
Ziemniak święty... Ej, postaw ziemniaka na środku. Ciekawe, co się stanie.
No właśnie szukam go!
W schodach się zbugował pewnie gdzieś.
Tak myślisz?
Jak pamiętam, to te schody były dziurawe. Ale nie, może nie latarką. Tak, stój na środku, wiesz, aby cię od razu zażarł.
Ja nie jestem na to gotowy. Masz zdjęcie robione?
No. Jestem gotów. A!
Aha!
A!
Aha!
Żadnej animacji nie było. Tylko ja od razu cię zeżarł. A, interakcja.
Przecież on zawsze siedział tam godzinę!
Ja siedziałem na schodach, a ten zginął tam gdzieś na górze.
Na jaki srodach ty na mnie zdążyłeś ruszyć z miejsca?
Ja myślałem, że on mnie zje, a tu ciebie wolał.
Ej, ale przecież zawsze on siedział, przecież jakby byliśmy w kuchni, to on dopiero ruszał.
No. A teraz automat wyruszył. Dodajcie animację jakąś.
Ten zrobił speedruna. A do...
Cześć. Zostaw mnie, proszę, proszę. Mówiłem, że demon, no to demon.
Siema.
Dead Wins.
Wiesz co, to chyba serio było to nic w ogóle. No bo... Czemu się powiesiłeś?
Gdzie ja jestem?
Czemu się powiesiłeś na desce? Onryo. Kim jest Onryo?
Nie wiem, ale ja byłem gdzieś w ogóle za światach.
Gramy jeszcze Phasmofobię, bo nie czujemy się bardziej na tą grę.
Nie, nie czujemy, nie czujemy, w ogóle się nie czujemy. Ech.